Witajcie, moi drodzy, w ten wtorkowy materiał o narzędziach, z narzędziami w roli głównej. A mianowicie pojawiły się nowe towary, nowe produkty i opowiem Wam kilka słów na temat tych produktów i też w niedługim czasie pokażę ich działanie, zastosowanie, po prostu użytkowanie. Także zapraszam na taki krótki materiał, moi drodzy. Więc tak, moi kochani, może w niedługim czasie na budowie zagości u mnie taki sprzęt, gdyż jak w niedługim czasie z kolejnych materiałów się dowiecie, na inwestycji mam płytki 120 na 120, stosunkowo dużo tych płytek. Także to jest jedno z wielu urządzeń, czy też narzędzi, które chciałbym na tej inwestycji po prostu przetestować, bo jak wiecie, lubię mieć jakieś wyrobione zdanie na pewne tematy, tarcz, przecinarek, czegokolwiek. Po prostu wyrabiam sobie zdanie na temat i dla mnie po prostu używanie narzędzi, które Wam później oferuję, mi się wydaje, że ma sens, gdyż ta wiedza po prostu moja jest jakaś tam większa, powiedzmy, od typowego sprzedawcy. Ale to takie moje zdanie, możecie się z nim nie zgadzać, ale jedziemy dalej. Więc tą maszynę, tak jak mówię, chciałbym przetestować. Mam nadzieję, że ta maszyna zostanie u mnie na dłużej. Wygląda naprawdę mega, mega. Sprawdzimy, porozmawiamy przy cięciu. Kolejna sprawa, to już jest po prostu mistrzostwo, to nawet nie ma dwóch zdań. Nowa generacja Sigmy. Pewnie zrobię materiał może do porównania, czy też jak ustawić tą maszynę, jeśli coś nie jest tak, jak powinno być. Wiecie doskonale, że posiadam taką maszynę, chyba to jest pierwsza generacja. Naprawdę dla mnie to jest mistrzostwo. Oczywiście kupa kasy dla tych, którzy po prostu robią jedną, dwie łazienki w roku lub też tak zwanie łazienkę robię dla siebie. Jak najbardziej Mechanics Leader. To jest ta polepszona wersja, dłuższe tutaj boki, śrubeczki do ustawień i oczywiście rurka do odkurzacza. Końcówka tu jest z gumy, także no jakieś tam powiedzmy jest to polepszone i myślę, że takie podstawowe rzeczy niehurtowej ilości jesteście w stanie zrobić, tak myślę.
Kolejna maszyna, która mam nadzieję zobaczycie na tej inwestycji teraz przy tych 120 jest mega. Tutaj widzicie wielki, potężny, chociaż nie jakiś ciężki wibrator takiej firmy. Już wam pokażę. Pełen zestaw, bogactwo, dwie baterie, ładowarka, instrukcja. Oczywiście też dla tych, co się często pytają, jest serwis, także to nie jest tak, że kupicie i gwarancja do bramy, a później się nie znamy. I kolejne produkty, tak przeskakując półkę wyżej, które chcę sprawdzić, to tak. Tarcza, chociaż Distar do ukosowania. Jak się pojawiła u mnie w sklepie, pewien przyjaciel z neta zadzwonił. Nareszcie u siebie się ta tarcza pojawiła. Jest rewelacyjna w Sigmie, używa ją, także ja też przetestuję. I kolejna tarcza, którą chciałbym użyć w mojej jakże przecudownej Makicie, jest ta tarcza, bardzo cieniutka, ale to podczas cięcia też parę słów na ten temat powiem. Kolejna rzecz, mega, myślę, w dobrej cenie zestawy sześciu koronek firmy, tak, Sandy. Oczywiście zestawy zestawami, ale zobaczcie tutaj, począwszy od takiego paluszka grubszego, po kolei wszystkie, zobaczcie, moi drodzy, są dostępne do takiego potwora, także nic tylko wiercić. Ja jestem na etapie testowania tej. W tych dwóch łazienkach wszystkie otwory szósteczki wierciłem tym. Śmiga jak marzenie, także myślę, że pozostałe, jeśli są z tego samego materiału, nie widzę jakichś przeciwwskazań. Idźmy dalej. Mega różnych z firmy Mechanik, ale to też myślę po kolei na poszczególnych pracach po prostu będę się starał przetestować się to, te tutaj przystawki do szlifowania, do cięcia, gdyż to nie są jakieś gigantyczne pieniądze, a naprawdę mogą być przydatne. To na pewno w pierwszej kolejności, bo dużo używam pada i zobaczymy, czy to po prostu będzie łapać przy szlifowaniu, a szczególnie jak się robi mieszkania, że jest zima, nie można wyjść na balkon. Potestuję, też powiem. Kolejna rzecz dla profesjonalistów, nazwijmy to. Byłem u kilku z Was na budowach, że widziałem takie gadżety, także Też mogę polecić. Ale to myślę też chyba powinienem wziąć, pobawić się tym, żeby wyrobić większą opinię, chociaż packi. Główna zaleta po prostu tego, że się to nie poniewiera i stosunkowo w małej paczce, bo to można do środka tam włożyć. W małej paczce mamy wszystkie po prostu grzebienie czy też packi. Kolejna sprawa. Widziałem u kilku z Was, będąc na budowach, profesjonalny dysk z rzepem. Też u mnie jest. Tarcze do szlifowania. Często pytacie mnie o tarcze do szlifowania. Mam kilka wersji. Tu jest, o ile się nie mylę, droższa wersja. Mam też tańszą wersję. Także jak najbardziej. Ciekawa rzecz do obrabiania. Bardzo grubo tutaj jest tego nasypu. I do półokrągła. Podobno świetnie tym się obrabia, jeśli wycinamy elkę i dorobienie tego później na 45 stopni, to podobno się świetnie sprawdza. Także też godne polecenia. Jeszcze jedna sprawa, zobaczcie, tylko widzę, coś mi się przypomina. Oczywiście różne wersje tej tarczy posiadam. To jest tarcza typowo do ukosowania w dużych maszynach. Też parę słów na ten temat powiem, bo to jest warte, myślę, wyjaśnienia dla oczywiście zainteresowanych, dla posiadaczy większych maszyn, większych przecinarek wodnych w zasadzie, tak powinienem powiedzieć. Też mam nadzieję, przetestuję, bo wieczne pytanie, czym ostrzyć tarczę. Ale moi kochani, jak na razie nie mam po prostu stępionej tarczy. Tym bardziej, tak jak mówię, chcę wziąć tutaj Distara na tą budowę i przetestować, więc no jak będę miał okazję, to się Wam wypowiem na ten temat. To jest takie dwukolorowe, chyba dwa rodzaje tutaj chyba tego nasypu są. Także na dzień dzisiejszy mam, cena jakaś znośna jest, ale przyznam się szczerze, też wyrobionego zdania nie mam. Muszę po prostu przetestować, a to nie są jakieś duże pieniądze, żeby musiał po prostu wyłożyć, więc nie będzie problemu. Myślę, że jak potnę którąś z tych tarcz, to przetestuję. Oczywiście jakieś doszlifowania jeszcze, zobaczcie, na szlifierkę kątową też różne wersje tarcz. To jest wymienne, dodatkowe tam śrubeczki zapasowe. I I moi drodzy, najważniejsze pokażę Wam. Ci, co odwiedzają mój sklep, widzieli, a ci, co nie, a oglądają ten materiał, zapraszam Was do oglądnięcia na żywo. Myślę, że będziecie pod wrażeniem, a mianowicie, moi kochani, zobaczcie, automacik, przecinarka. Oczywiście mam też nie automata, z ręcznym posuwem, nazwijmy to, żeby to tak profesjonalnie zabrzmiało. To jest pełen automat. Oczywiście są z szerszym blatem. Jest możliwość naprawdę, jak będę miał zdjęcie, to wam wrzucę, jak wygląda. Oczywiście to jest za dodatkową opłatą. Montuje się tutaj LED. Jak piękny jest jasny blat, też mogę polecić, jeśli jesteście na kupnie takiego sprzętu. Myślę, że warto dołożyć te parę stówek, nie powiem wam ile, ale naprawdę warto, jeśli to wam się tu zaświeci, jak pięknie wygląda ten roboczy blat, jeśli jest podświetlony. Także macie ochotę, zapraszam do mnie. No mam tutaj ciasno, dlatego nie ma możliwości postawienia drugiej tu maszyny, tej ręcznej, ale jeśli będzie taka potrzeba, też mogę po prostu pokazać. W tym roku raczej nie będzie okazji, żebym po prostu wziął tę na budowę. Raz, że na tę robotę nie wiem, czy będę potrzebował, a dwa, no muszę wyłożyć kolejne pieniądze. Moi drodzy, no bo najważniejsza sprawa jest, o którą często, często są kilka razy w miesiącu zapytania, czy to jest dostępne. Moi drodzy, musiałby się cud, ale cud zdarzyć lub też systemem coś podziać. Wszystkie narzędzia, rzeczy, śrubeczki, które widzicie na sklepie, są dostępne tutaj. Wszystko, także to jest kupione u mnie tutaj, czeka na klienta, czyli na Was. Ok, moi drodzy, kończąc ten materiał, zapraszam na kolejne odcinki z nowej inwestycji. Naprawdę fajna kolejna robota mi się trafiła. Końcówka roku wyjątkowo jakoś mi tak podchodzi. Także zapraszam. Płyteczki, tak jak mówiłem, 120 na 120. Wszystko z tego, co tu widzicie, pójdzie w ruch, także jakaś opinia będzie. To tyle, trzymajcie się i cześć.